Siemanko, tutaj Zimer i...
Nevol.
I...
Kubusiek!
I...
I Jan Mag.
Tak.
Oni się pomylili, wiecie, to są spełnione dzieci.
No. <laughs>
<laughs>
No super!
Strzeli.
Przywitaliśmy się i od razu fight.
Dobra.
Dzięki.
E,
Dobra, a co to będzie? To jest jaka serwera? Tutaj jest właściciel serwera, niech nam wytłumaczy.
ale to, ale to był jego pomysł.
Kuba.
On, Zimer, wszystko to wina Zimera.
Mów.
Kuba, bracie!
Mów. Co to jest?
Zimer, wytłumacz.
Co? No, to jest survival. Jej.
Mhm.
Ty odsuń.
Masz pusto w głowie.
Tam jest brzuska.
Ty też.
Tak w ogóle.
<laughs>
Brzuzgu!
A co będziemy tu robić?
Boże. No.
Survival, tak?
No. <laughs>
Przydałoby się zebrać na nasionek.
No wow. Czekaj.
Mam dwa nasiona, a ty nie. A ty nie.
Czemu mnie bijesz?
Bo
Nie
A ja mam...
lubię.
bij. Nie bij mnie.
Kubusiek, zrób craftinga.
Zrobiłem.
Nie bij mnie.
To postaw przy drzewku pierwszym.
Ile to już traf.
Lol, ile tu dyrta jest w dół.
Dirta, wow, na wyspie.
No, przy, przy, przy tym, no to na pewno będzie.
Dirta w Minecrafcie? Kuba, weź, co?
Ale nie, ko kop się tutaj w dół. Zobaczysz, ile tutaj jest dyrta, zanim kobla znajdziesz.
Bo tu nie ma stołu.
No kurczę, zabrał to co.
Tutaj nie ma stone'a.
<laughs> Robimy
Jej.
Dobra, mo-
narzędzie z żelaza od razu.
Dobra, chodźcie, robimy.
Ej, chodźcie tutaj, może, nie wiem. To gdzie będzie nasz pierwszy
Ogarnijmy.
Kopię kobla.
domek?
Nie wiem, ja zbieram nasiona. Ojej, mam, mam jajko, mam jajko, a wy nie.
Ej, Kubusiek, daj craftinga.
Nie dam.
Proszę.
Boże, ale mam lagi.
Cześć, kurczaku.
To postaw.
Ukradłem ci jajo, patrz, mam twoje jajo. Cicho.
Trudne sprawy.
Strzelę nim w Patryka.
Aha.
Patryk, masz jajem w twarz.
Nie.
<laughs>
<laughs> Dlaczego?
Dobra, tu będzie nasz pierwszy domek.
Jej.
Mam osiemnaście nasion.
Ale... Ale szaleń...
Bądźcie ze mnie dumni.
Ale szaleńczo zabój... Szaleńczo zabój.
A ja bym ci dał trzy kobla, Janmak, nie?
Boże, ale mam lagi.
To...
<laughs> Ten już ma miecz!
Co robimy?
Um,
No, my z Kubuśkiem teraz robimy nam domek pierwszy.
no, gdzie jest... Dajcie, dajcie te dwa patyczki.
Ała.
Nie dam.
E, to to y, zostały jeszcze dwa drzewa.
Naprawdę mieszkamy w tej górze.
Mhm,
No dobrze.
Dzięki.
brawo.
Naprawdę mieszkamy w tej górze?
Każdy na...
Ja, ja to, ja to, ja to naprawię.
Nie, ja się na tamto nie rzucę, ja pójdę po innej.
A on nie bije, Marcin, on nie bije.
<laughs> Po piw.
Bez powodu mnie uderzył. Bez po... O, widzisz, bez powodu mnie bije. On mnie bije.
<laughs>
Brawo.
No patrz, on nie bije bez powodu, widzisz?
To jak,
Patrz, patrz,
Jak dzieci.
jak bez powodu.
patrz. No patrz, bez powodu.
Jak...
O, widzisz i zabił mnie.
No to twoja wina.
Widzisz? Bez powodu mnie zabił.
Brawo.
Ty go...
Podszedłem w pokojowych tutaj działaniach,
Hmm.
Ja
Tak.
sytuacji.
koniu.
Chciałem sobie rozmawiać, a ty mnie zabił, szatan.
Czekajcie, to ja piecyk zrobię.
Ja koniu.
Picyk się przyda.
Gdzie to się,
O.
Pięknie.
Gdzie to się podziało?
Mamy picyk.
Przecież to była... A, nie wiem. Idę. <laughs> O, tu jest taki klocek dirta, tutaj będzie drzewo.
Dobra, idę kopać drewno.
To jest moje świę... moje drzewko bonsai, święte drzewko bonsai.
Ej, weź ktoś znajdź kobla. E, co ja dam kobla?
Moje drzewko bonsai.
Weź ktoś znajdź węgiel.
No, idź sobie, idź, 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 idź.
No
Nie, ja...
O, to jest wyspa.
Następnym, od... nas... następnym razem na pewno już nie będzie P V P.
Cicho, będzie.
Mam nadzieję.
Będzie.
Będzie, no, dobrze.
Będzie, bo cię zabiję bez P V P.
No.
Drzewo bonsai.
Będę Pumpkin Manem.
A ja mam swoje drzewo bonsai.
Co? Ja już jestem Pumpkin Man.
A to jest dobry sposób na uzupełnienie głodu, zabijać się po prostu.
<laughs> No, najlepiej, Nefol, najlepiej.
Ja mogę w tym pomagać.
Czemu mi nie wypadło?
E, a to jest jakaś mapka specjalna?
Ty, ale ja mam laga.
Ty,
O, jabłko.
ty zawsze masz laga, haha.
Na serio! Ja rąbię te drzewo i mi nic nie wypada.
A i, i tak, wiem, wiem, mi się odnawia, nie?
Mi, jako... Mi jakoś wypada.
Znalazłem jabłko sośnie.
No i Kuba mi podebrał drewno. Dzięki, Kuba.
Drzewko bonsai.
Jaki podbieracz.
Ale wiesz, że ty się nie ruszasz. O, żelazo.
Mam dwa brzozowe drzewa bonsai. Jestem bogaty.
Ja mam żelazo.
Ja jestem bogaty.
Jej.
Nie, my...
Żelazo, żelazo, żelazo.
Nie, my szukamy węgla, a, te, a Kubusiek już ma.
Weź mi daj.
Węgiel też mam.
Masz?
Aha, to my mieliśmy już kopać pod ziemią, tak? Ja tutaj szukam sobie drzew bonsai, ale okej.
O Boże, ale co to zamił? Okej.
Ja tutaj na razie muszę się, wiecie, obczaić teren, nie? I w ogóle wszystko czaić.
Ale weźcie zwierzątko, zostawcie, żebyśmy mogli później sobie farmę zrobić.
No.
Gdzie tam, po co ci teren? Najważniejsze, że są jaskinie.
Mm, skinie.
To jest moja ulubienica.
Która?
A fu, wypięła mi się.
Pokaż, która.
Tutaj, tak, wie, zabijesz ją, nie? A, moja ulubienica.
Masz swoją ulubienicę.
O! O!
A tu są jakieś zadania?
O! Powieszę to na ścianie i będę to czcił.
No wiesz, nie, to była...
<laughs> To tak jak moją świętą górę ja.
No, dzięki, <laughs> zamknąłeś mi drzwi przed nosem.
No, to to.
Dobra, to ja bym sobie zrobił e, patyczki. Ktoś ma patyczki?
Ty, widzę mushroomową.
Ja próbuję chociaż mieć drewno, ale każdy mi zabiera sprzed nosa.
Ja mam węgiel.
Ja tak, o drzewko, wezmę sobie ściąg.
Boże, chodź, drewno, nie węgiel.
Ej, weź ktoś mi tutaj przynieść wągla, żeby to oświetlić.
Ale też mam... Ja mam wszystko.
Ja chcę drewno.
Ja też.
<laughs> Ja tak,
Ja tutaj mam wszystko. Ja mam drewno, węgiel, żelazo,
ja tak,
Ja te...
Ja tam się nie liczysz, cicho.
dyrta.
ja tam sobie idę, a wezmę sobie, zetnę tą choinkę, a tu taki Kuba, cześć,
Me, Elma.
Gdzie ty jesteś,
zabiorę ci
Elma, chcesz,
Kubusiek?
drewno.
chcesz, to się do mnie tepnij. Patrz, co znalazłam. Takiego fajnego.
Co, cave'a jakiegoś?
A, ten... Ej, daj wągla. Kubusiek, jestem koło ciebie.
<coughs> A ty na to się rzucił. Ej, Nevol, jak oni kooperują, to my też będziemy, okej?
Dzięki.
Bo, bo.
Dobra, <laughs> dobra, dawaj.
Ale wiesz, że tutaj każdy...
<laughs> Będziemy was bić.
Ale wiesz, że tutaj każdy ten ze sobą jest.
No, ja próbuję. Drewno, drewno, proszę, please, please, please. Kurde, zabrał mi.
<laughs>
<laughs> Nie, ja lecę do góry, będę ścinał z góry, o taki będę. Takie masło ze mnie.
Będę.
Takie masło ze mnie.
Jesteś masłem?
Tak jakby.
Tak.
E, to wiesz, że masło to zmo, teraz wodę.
Drewno!
Teraz, teraz
Oła!
Padaj.
margarynę z siebie.
Co?
Nie wiedziałeś o tym, Zimer?
No zostaw mnie!
Ej, jest komenda spawn?
No.
No on mnie bije!
Nie ty, nie ty.
No zostaw! O, woda.
<laughs> Moje drzewo won.
Lamus!
Wiesz, Zimer to taki podryw, tak wiesz. Zaczepia.
Bo...
No. Na Facebooku.
Ale on nie ma wisa.
Cicho.
Co to, co?
Nie wiem, usłyszałam tylko ale wiesz, więc wolę odpowiadać.
Ja, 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 ja usłyszałem co innego i nie mam zamiaru tego powtórzyć.
Ej, a co wy w ogóle...
Że nie masz...
Na... Tak zauważyłem, że my tylko z Gą coś robimy. Wy tak...
My, my kopiemy drewno.
My się tylko nawalamy i tłuczemy i, i bijemy i...
Mam drewno.
E.
Czekajcie, gdzie mój słownik języka polskiego? Muszę znaleźć inne synonimy. Chyba
Co?
E.
że to nie będzie słownik języka polskiego, tylko słownik wyrazów yy, synonimów.
Słownik Simon...
<laughs> Synonimy.
Symonimy.
No cześć.
Sy, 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 sy. Ej, lama, złapałem.
O, oni mają drewno.
Oj, zostaw mnie!
<laughs> Moje.
Spadaj.
Pędza, pędza, dobra. Wszystkich powyżynam.
<laughs> Zły guba.
Ła, no nie bij mnie!
Mam osiem żelaza, jej.
Nie kłam.
Ojajciu.
Moje.
Dobrze, mam pięć żelaza.
Mam jajo.
Ja mam dwa.
<laughs>
Ale ja mam kurczene coś do
What?
Patrz, strzelę ci nim w twarz.
Ej, gdzie była nasza ta baza?
Czekaj, stój w miejscu, stój.
Teraz nie masz żadnego.
Chyba stój w miejscu.
Gdzie nasza...
W naszej bazie.
Strzelę cię w nim w twarz.
Teraz...
Dostaniesz w twarz jajem.
Dawaj, przyjmę to na klatę.
Ty u mnie lewitujesz!
Takich to ja na klatę przyjmuję.
Om, Bóg. Om, om,
Uczcij mnie.
<laughs>
om. No, ty u mnie latasz, wiesz, także...
Bo to zobaczymy w odcinku.
Teraz złożę podarek bogowi, czyli strzelę go jajem.
Tak.
<laughs> What?
Ty u mnie... Lol, ty u mnie latasz!
A u mnie nie. Idę do naszego prodomku.
Mm, bardzo.
A gdzie on jest? Jan Mak, czekaj.
<laughs> Gdzie mój dom?
To, to wpisz T P A do mnie i tyle.
Gdzie mój
Ty a dom?
O.
dom?
Nie, ja, ja nie. Właśnie, zróbcie warp set dom.
Warpset dom.
Nie, nie.
Warp set dom.
A tak w ogóle to jest inna komenda, ale dobra.
Zajmuję piesek, piecyk.
Nie, to jest Wartyn dom, nie znasz się, Marcin.
Mój piecyk.
Jak ja zrobiłem piecyka, a Kubusiek mi go przejmuje? Dzięki.
<laughs> Ojeju.
Mój. Ja.
Brawo, Kuba.
Mój.
Ej, weźcie Nevol z, z, z Ferem, zacznijcie coś robić tak w ogóle.
Ja robię.